Yo, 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 Adi numer 28. Dzisiaj będzie naprawdę poważnie. Nastąpiła jedna z pierwszych interakcji. Napisaliście do mnie, że macie problem z bambusem. W tym oto dworku pojawił się bambus. I ten bambus, zanim przyjechałem, żeby zrobić z nim porządek, bambus zbiegł. Nie można było go znaleźć, więc ze swoim operatorem wyruszyliśmy na poszukiwania bambusa. Nie uciekł daleko. Na szczęście znalazłem go pod tym drzewem. Państwa, musimy z tym zrobić porządek, bo tak nie można. Teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądać w momencie, w którym zaczynamy robić porządek z bambusem. Adi numer 28. Będziecie mieli jakiś problem, dzwońcie, piszcie, załatwimy sprawę.